Takim jeździł mój mąż, tylko że zielonym.
A ty jeździłaś, ty tydzień temu jeździłaś i ponieważ osiem tysięcy, już chyba ponad osiem tysięcy wyświetleń ma ten film, który jak jeździłaś na kadecie, to dzisiaj namówię cię na Yamahę. A ogólnie to tamten Romet jest, mój, tam to jest Romet dwieście pięć, tak?
To jest mój. Tak, ja nim jeździłam.
dwieście pięć tylko, a tamten wymaga trochę remontu, bo dawno był, nie był jeżdżony, więc na razie oczekuję w kolejce na naprawę. Ten kadet jeździ tylko tak o tyle, o ile, tylko się telepie, widzieliście.
Musimy ponaprawiać.
Tak, ale a ta jest prawie nowa. Agniesiu, przetestuj tą. Popatrz, to prawie nowa Yamaszka, bardzo łagodna. Ona ma pięć biegów.
T T R sto dwadzieścia pięć.
T T R sto dwadzieścia pięć. Ma pięć biegów i powiem, ta jedynka jest taka bardzo, bardzo krótka, tylko do ruszania. Ale na pozostałych biegach fajnie jeździ cichutko. Ma guziczek. Tu po podwórku tylko. O, guziczek.
A, ładnie odpala.
Ładnie pracuje. Mhm.
Jedynka lekko wchodzi.
Bo to prawie nowy motocykl.
Ogólnie to fajnie jedzie.
No i przyjemnie, cichutko pracuje, nie warczy.
No.
Bo to jest motocykl niewysilony. Ma dwa zawory tylko, chłodzony powietrzem. Fajna zabawka. Chociaż ja tak w porównaniu do chińskich to droga.
Znowu wrzuciłam jedynkę.
No jedynka to jest taka jak żółw, wiesz, trudno, na jedynce trudno jest równowagę utrzymać.
W tym sezonie nie rozjeździłam, bo dopiero drugi raz siedzę na motocyklu.
No bo dzieckiem się zajmuje. O, teraz fachowo z wystawioną nogą.
Mąż by powiedział łokcie wyżej.
<laughs>
Nie pracuję.
No.
Bardzo fajny motocykl.
O, ale powiem ogólnie rzecz biorąc,
Jakbym miała inne buty, to może bym
zapala ładniej z kopniaka, tylko trzeba mieć buty osłaniające kostkę. Agnieszka nie ma takich na razie, jeszcze nie kupiliśmy jej. Nie ma, ale motocykla szosowego. Ale pracuje bardzo przyjemnie.
Agnieszka już jeździła, a teraz ja się przejadę. Bardzo, bardzo mnie cieszy ten motocykl. Kupiłem go dlatego, że to była okazja. Po prostu nagrałem film, że kupiłem naprawdę... Nowy kosztuje dziewiętnaście i pół tysiąca. Przejechane ma siedemdziesiąt pięć godzin w tej chwili. pięć to już, to już ja zrobiłem, to znaczy my. O, bo Agnieszka zero jedna dziesiątą motogodziny zrobiła. No i naprawdę jest cudeńko. Cudeńko jest naprawdę cichutko warczy. Jak było bardzo, bardzo ciepło na uli-, na dwu-, podwórku, to ja tak rozpinałem sobie koszulę, rozpinałem rozporek i jeździłem tak jak, że tak powiem, jak trochę jak pomylony, żeby się ochłodzić. O, a teraz tak, Agnieszka odpalała guziczkiem, a ja odpalę kopniakiem. O, no jeździmy tylko po podwórku, dlatego kask mam taki specjalny. O, ale tu ma wszystko jak prawdziwy motocykl, wszystko na swoim miejscu, fajne klamki, fajnie wszystko działa, hamulec to tylko wystarczy dotknąć, tylny jest na bębnie, ale tylnego się nie używa praktycznie. Jedynka jest taka tylko, tylko do ruszania. O. Na kółko nie będę podrywał, bo szkoda motocykla. Poza tym nie umiem. Hamulec przedni to naprawdę igła.